Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. To jest podcast Developer Wannabe by Escola. Escola robi produkty webowe i mobilne i dzieli się wiedzą. Dlatego dobrze się zgrywamy. Odcinek 50 podcastu też uczy. A tak dokładniej to uczą nas goście. No i po to założyłem ten podcast. Zapraszam tutaj mądre głowy, zadaję im pytania, które zawsze chciałem zadać. Rozmowy nagrywam, wypuszczam w formie podcastu. Dzięki temu każdy deweloper wannabe może się zainspirować do pracy, nauki, kombinowania, no a goście dają zawsze ciekawe myśli. Na 50. odcinek, na pół setki zadałem moim gościom ultimatywne pytanie i poprosiłem o ultimatywną odpowiedź. Jak się uczyć programowania? Każdy z gości miał maksymalnie 3 minuty na odpowiedź. Oto co wyszło. Podaj ten podcast dalej osobie, która uczy się programowania. Ola Kunysz. Gościłem ją w 36. odcinku podcastu. Rozmawialiśmy o jakości.
Nazywam się Ola Kunysz i jestem założycielką Szkoły Testów. Chociaż programuję już od ładnych kilku lat, to nie mogę powiedzieć, żeby to był skończony proces i żebym umiała już wszystko. Dlatego, że w tym zawodzie rozwijamy się tak naprawdę przez cały czas. I ja w tym rozwoju korzystam z takiej pętli, która składa się z dwóch czynności. Pierwsza to zdobywanie wiedzy, gdzie czytam książki, oglądam prelekcje z konferencji albo słucham podcastów, a potem eksperymentuję. Poprzez eksperymentowanie zdobywam umiejętności, które są tak naprawdę najważniejsze w programowaniu. Dlatego, że pewne rzeczy wydają się proste, a kiedy zaczynamy je robić, okazuje się, że jest tam więcej wyzwań niż wydawało nam się na początku. Dlatego jeśli jesteś dopiero na początku drogi, to zaczynaj od tutoriali, od takich interaktywnych form, które pozwolą ci od razu pisać kod i zdobywać wiedzę małymi kawałkami, a dopiero potem wchodź w książki, długie wpisy na blogach czy prezentacje. Jeśli poczujesz gotowość do czytania książek, to sięgnij po serię Head First albo For Dummies, potem Clean Code, a kiedy nauczysz się już dobrze programować, to zainteresuj się tematami dobrych praktyk, wzorców projektowych, testów czy refaktoryzacji. To, jaki język wybierzesz na początku, nie ma większego znaczenia. Wybierz coś, co ma prostą składnię, nieważne co chcesz robić. Python i JavaScript będą najłatwiejsze na początku, bo mają mało szumu i szybko możesz zrobić jakieś pożyteczne projekty. Pamiętaj, że będzie Ci potrzebne dużo cierpliwości, ale też dużo ciekawości, bo to długi, ale i ekscytujący proces. Powodzenia!
Ela Sondel, czyli Testelka. Rozmawialiśmy w 47. odcinku o przebranżowieniu się.
Gdybym miała odpowiedzieć na pytanie, jak się uczyć programowania jednym słowem, to powiedziałabym, że cierpliwie. <laughs> Natomiast na szczęście mam trochę więcej czasu niż na to jedno słowo, więc może trochę to rozwinę i przekażę Ci takie trzy rady, które przydadzą Ci się, część z nich na początku, jakby na początku Twojej przygody z programowaniem i nauką programowania, ale także w jej trakcie. I po pierwsze chciałabym, żeby każdy z Was miał z tyłu głowy, że nauka programowania nie jest łatwa i to nie jest sprint, tylko maraton. I niezależnie od tego, jaki masz cel, pewnie w większości będzie to przebranżowienie się, to nawet jeżeli się ostatecznie przebranżowisz i ci się to uda i dostaniesz pracę w zawodzie związanym z programowaniem, to tutaj stety albo niestety, to już sam sobie musisz odpowiedzieć na to pytanie, zabawa się nie kończy, bo technologie się zmieniają, dochodzą nowe i musisz być cały czas na bieżąco, żeby potem nie wylecieć z tego rynku, do którego się w końcu wbiłeś lub wbiłaś. Więc przygotuj się na to, że to po prostu potrwa, że jakby samo osiągnięcie tego twojego celu, który sobie tam założyłeś albo założyłaś, ale także później twoja nauka się nie skończy i w zasadzie będziesz się już uczyć przez całą swoją karierę. Może nie w takim samym tempie, ale na pewno będziesz się uczyć. Kolejną moją radą, ona jest turbo, turbo ważna, to są zadania. Robić zadania i jeszcze raz robić <laughs> zadania. Trzeba robić dużo zadań, bo to, że sobie obejrzymy film, czy przeczytamy jakiś materiał w internecie, jakiś tutorial czy coś, to jeszcze wcale nie oznacza, że rzeczywiście to zrozumieliśmy i że potrafimy to teraz odtworzyć. Od samego obejrzenia filmu albo zapoznania się z jakimś tutorialem to chyba jeszcze nikt się nie nauczył. Tak naprawdę to, co weryfikuje twoją wiedzę, to jest jakiś problem do rozwiązania i to, czy umiesz go rozwiązać, czy nie. W ogóle dopiero podczas rozwiązywania problemów przychodzi zrozumienie tego, czego się nauczyliśmy. Trzeba testować te rzeczy, sprawdzać. Na przykład, jeżeli nauczyliśmy się jakiejś nowej pętli, no to trzeba sprawdzać, jak ona działa. Co jeżeli zmienimy jedną linijkę w tym kodzie? Co się stanie, jak coś wyrzucimy przed tego fora czy przed tego for eacha? Trzeba testować. Trzeba testować i dopiero to wam da pełne zrozumienie tego, jak dana na przykład pętla działa. Ale to też nie jest wszystko. Właśnie dlatego mówię o tym rozwiązywaniu problemów, bo to, że wy wiecie, że jakaś pętla istnieje, jak ona działa, to jeszcze wcale nie oznacza, że umiecie ją wykorzystać do problemu, albo że wiecie na przykład, którą pętlę, albo w ogóle jakie rozwiązanie wykorzystać do danego problemu, a to jest bardzo ważne. Więc podsumowując, trzeba dużo ćwiczyć. I to właśnie tam się będzie działa magia. No i trzecia rada na koniec, zorientuj się i testuj, jakie materiały ci najbardziej podchodzą. Czy to będzie wideo, czy to będzie tekst, a może akurat, no nie wiem, jesteś bardziej taką osobą, która potrzebuje jakiegoś stacjonarnego szkolenia, żeby mieć kontakt z tą osobą, która cię szkoli. Chcę cię tutaj tylko uczulić na jedną rzecz. Do szkoleń i kursów, które obiecują ci znalezienie pracy, podchodź z rezerwą, bo tego nikt ci nie może zagwarantować. Bądź też ostrożny lub ostrożna w stosunku do wszystkich materiałów, kursów czy szkoleń, które twierdzą, że nauczysz się programować w tydzień czy w miesiąc. I też zastanów się, czy jakieś intensywne szkolenie, to znaczy na przykład przez cały tydzień 8 godzin dziennie, jest na pewno dla ciebie, bo moim zdaniem ta wiedza nie ma za bardzo szans się zinternalizować, a następnego dnia znowu wskakujesz w coś, co jest dla ciebie zupełnie nowe.
No to tyle. Trzymam kciuki za twój rozwój i powodzenia.
Krzysztof Kępiński, czyli osoba, której działalność miała bezpośredni wpływ na mnie i na decyzję o zrobieniu, założeniu tego podcastu. Programista, który ma więcej niż półtorej dekady doświadczenia, mój kumpel i pyrcaster, czyli poznański podcaster. Rozmawialiśmy w dwóch odcinkach. W 21 o podstawach programowania i w 33, który nazywa się Ruby Ruby albo Ruby Ruby, jak to woli.
Cześć, tu Krzysztof Kępiński z podcastu Porozmawiajmy IT. Pytanie o to, jak uczyć się programowania, słyszę dosyć często. Zadają mi je początkujący lub właśnie wannabe programiści. Widzę je regularnie na grupach facebookowych i przeróżnych forach. Jako ludzie mamy tendencję do szukania prostych rozwiązań. Mam wrażenie, że osoby pytające o to, jak się nauczyć kodować, oczekują właśnie takiej łatwej, szybkiej odpowiedzi. Szukają tej jednej słusznej drogi, która w 3 miesiące zrobi z nich programistów. Od razu powiem, że po prostu takiej drogi nie ma. Każdy z nas ma jakieś tam inne predyspozycje, uwarunkowania i mogą na nas działać po prostu różne metody uczenia się. Zrobię więc pewien unik i nie powiem ex cathedra, jak powinno się uczyć programowania. Zamiast tego powiem, jak ja to robię, bo chociaż mam już 15 lat doświadczenia w IT, to ciągle muszę się uczyć nowych technologii czy po prostu języków programowania. Wiadomo, ten świat się bardzo szybko zmienia. Metoda, którą preferuję, polega najpierw na nasiąknięciu wiedzą, tak jak gąbka, i takim wstępnym, powiedzmy, rozeznaniu się w całości. Dlatego najpierw tak pobieżnie czytam sobie jakąś książkę czy dokumentację, na przykład dotyczącą języka programowania, oglądam filmy na YouTubie instruktażowe, czy po prostu przechodzę sobie jakieś takie proste kursy na Udemy, aby mieć pewien taki obraz całości, pewien ogląd w ogóle, czego będę chciał się nauczyć. Co ważne, od razu jakoś tam staram się to w praktyce wykorzystywać, czyli no przykładowo w konsoli jakieś małe urywki kodu piszę. Następny krok to jest już jakiś projekt poboczny, bądź też kilka takich projektów, które sobie tworzę właśnie z wykorzystaniem na przykład nowego języka czy frameworka. Jak najszybciej w sumie dążę do tego, żeby w praktyce wykorzystywać właśnie te nowe umiejętności, przy czym daję sobie pewien taki margines, daję sobie też pewien takie pozwolenie na popełnianie błędów. To jest takie moje, powiedzmy, miejsce, w którym mogę sobie eksperymentować, szukać rozwiązań. I właśnie poprzez takie szukanie uczę się korzystać z nowej dokumentacji, nabywam pewnego rozeznania w technologii, dowiaduję się też o dobrych praktykach, według których powinno się na przykład programować czy tworzyć w danym języku czy w danym frameworku. I myślę, że to jest właśnie klucz, czyli nauka w praktyce. To jest to zdanie, które chciałbym, żebyś zapamiętał.
Dzięki, powodzenia, a Tobie, Jędrzej, gratulacje z okazji 50. odcinka.
Dziękóweczka, miętóweczka Krzychu. A teraz druga osoba, której działalność miała bezpośredni wpływ na decyzję o zrobieniu podcastu. Bo ten podcast dojrzewał i dojrzewał długo. Zasiał myśl w mojej głowie Maciej, kiedy powiedział: daj się poznać. Baron z Podlasia, mistrz Puszczy Krzemowej. Rozmawialiśmy dwa razy. O przebranżowieniu się, to jest odcinek 30, gdzie zadałem mu pytanie, czy da radę to zrobić w rytmie wolno oraz o twoim ewentualnym starcie w IT. To był odcinek 38.
Cześć, jestem Maciej Aniserowicz z devstyle.pl i Jędrzej zapytał mnie, jak uczyć się programowania. I odpowiedź na to pytanie może być albo bardzo długa, albo bardzo krótka. Wybierzemy tę drugą opcję, streścimy się. A więc przede wszystkim warto sobie uzmysłowić, że programowania uczysz się programując. I to jest szczególnie istotne na początku tej ścieżki. Potem można sobie już szukać własnych dróg, natomiast szczególnie na początku warto pamiętać, że programowania uczymy się po prostu w praktyce. Jeżeli oglądasz kursy, to uczysz się oglądania kursów. Jeżeli czytasz książki, to uczysz się czytania. Jeżeli słuchasz podcastów programistycznych, to uczysz się słuchania podcastów, bo to robisz i w tym stajesz się coraz lepszy albo coraz lepsza. Natomiast wiedzę pozyskaną w ten sposób trzeba zastosować w praktyce i dopiero wtedy ma ona jakąkolwiek wartość. Bo warto sobie uzmysłowić, że nie nauczysz się jeździć furą oglądając wyścigi w telewizorze, tylko trzeba wsiąść do tej fury i zacząć faktycznie jeździć. Nie nauczysz się grać na instrumencie słuchając muzyki albo patrząc, jak ktoś inny gra na tym instrumencie. Trzeba wziąć dany instrument i po prostu zacząć grać. Tak samo nie nauczysz się programowania, patrząc po prostu, jak jakiś koleś na YouTubie programuje. To niestety albo stety tak nie działa. Więc jeżeli nie masz własnego kodu, to się nie uczysz. Jeżeli nie masz coraz większego bagażu błędów, no to sorry, ale nie uczysz się programowania. Jeżeli spoglądasz na swój kod sprzed miesiąca czy kwartału i nie masz takiego poczucia, ale to jest słabe, no to niestety nie uczysz się. Podkreślam jeszcze raz, że to dotyczy szczególnie początków na tej drodze pierwszego roku czy pierwszych 2 lat w programowaniu, gdzie ten progres i gdzie te efekty są widoczne najszybciej. I materiały edukacyjne oczywiście, że są super pomocą. Sam zresztą masę takich świetnych materiałów sprzedaję, ale zawsze warunkuję taką sprzedaż pewnym bardzo ważnym stwierdzeniem. Wiedza tam zawarta jest istotna i jest potrzebna, ale tak naprawdę przyda się dopiero wtedy, gdy wdrożysz ją w życie. I to świadomie, a nie tylko przez kopiuj wklej.
Mam nadzieję, że da to troszkę do myślenia. <laughs> Życzę powodzenia w nauce programowania. Wszystkiego dobrego. Na razie.
Z Podlasia hop w okolice Trójmiasta, gdzie stacjonuje Grzegorz Kotfis, czyli mój kolega podcaster, który tworzy Dev Session. Grześku, wielkie yo za Dev Session Junior. Uważam, że każdy developer wannabe powinien posłuchać tego podcastu, szczególnie tej serii. Grześka jeszcze nie miałem okazji gościć, jakoś tak się złożyło. Myślę, że nadrobimy. Mamy jeszcze minimum 50 odcinków do przodu. Posłuchajcie.
Jak uczyć się programowania? Mógłbym to skrócić do jednego słowa: mądrze. Czyli jak? Przede wszystkim według opracowanego planu. Planu, dzięki któremu pozbędziesz się chaosu. Na każdym etapie będziesz mógł sprawdzić, w którym miejscu jesteś, jakie materiały, zagadnienia przerobiłeś i co jeszcze przed tobą. Dzięki temu unikniesz marnowania czasu na szukanie, dopytywanie się, co się uczyć, lub co gorsza takiego skakania z kwiatka na kwiatek pod wpływem jakiegoś impulsu. Ja często zauważam, że osoby początkujące gubią się w ilości informacji, materiałów, które trzeba przyswoić. Uczą się chaotycznie, często pod wpływem jakiegoś posta, artykułu, choćby na temat wynagrodzeń w IT, czy popularności jakiegoś frameworka. I potem zastanawiają się, czy szybko nie przerzucić się z tego, co się aktualnie uczą, na to, co właśnie przeczytali. Nie ma takiej potrzeby. Ustal swój plan. Uzgodnij ze sobą taki kontrakt, ile czasu możesz przeznaczyć na naukę. Trzymaj się tego. Jeśli nie wiesz, jak się do tego zabrać, poszukaj mentora. Popatrz na tak zwane roadmapy, poczytaj historię innych osób i wypracuj swój plan na naukę programowania. Ja nazywam się Grzegorz Kotfis i pomagam programistom w rozwoju oraz podnoszeniu kompetencji, prowadząc podcast DevSession.
Z okolic Trójmiasta zawijamy do miejsca, z którego ja nadaję. Następna osoba, która się wypowiada, ma bardzo dużo wspólnego z Grześkiem. Jest programistą, jest mocno oddany Developer Wannabes, no i jest przemiłym facetem. Jak się uczyć programowania, drogi Romanie? Posłuchajcie.
Jędrzej poprosił mnie, żebym w 3 minuty odpowiedział na pytanie, jak uczyć się programowania, co jest oczywiście niemożliwe. Tworząc kanał od 2 lat ponad, mogę o tym gadać co najmniej godzinę, ale spróbuję. Wydaje mi się, że kluczowym tutaj jest po prostu pozostawanie upartym i ciekawym. Upartym z jednej strony dlatego, że ucząc się programowania, przechodząc przez cały ten proces, przynajmniej na początku, jest nam bardzo trudno zrozumieć niektóre koncepty, wiele rzeczy jest dla nas nowych, wiele rzeczy nigdy wcześniej w żaden sposób nie widzieliśmy, nie doświadczyliśmy, dlatego że programowanie jest dość taką odrębną nauką, dziedziną i Rządzi się trochę swoimi prawami. Na co dzień, na przykład w komunikacji z ludźmi nie komunikujemy się tak jak z komputerem, dlatego może być nam ciężko niektóre rzeczy zrozumieć. I to, że jest nam tak ciężko, sprawia, że czasami łatwo nam się poddać i powiedzieć, ach dobra, to ja jestem na to za głupi, za głupia i po prostu, nie wiem, albo to rzucić w kąt, albo czasami wraca się po jakimś czasie. W każdym razie warto wtedy zrozumieć, że każdy to przechodzi, każdy ma tak samo ciężko. Wiadomo, że niektórzy jakby łapią niektóre rzeczy szybciej, niektórzy wolniej, ale generalnie nie jest to prosty proces. I to trzeba sobie wbić do głowy. Czyli za każdym razem, kiedy gdzieś tam zablokujemy się, po prostu zrobić krok do tyłu, spróbować to rozpisać na kartce, spróbować jakoś to rozkminić na własny sposób, rozbić problem na mniejsze problemy i prawdopodobnie prędzej czy później gdzieś to rozwiązanie się znajdzie. Jeśli nadal nie możemy go znaleźć, zawsze możemy zwrócić się do kogoś, grup na fejsie i wszędzie indziej w necie jest po prostu 1000 albo więcej, więc zachęcam do tego, do kontaktu z ludźmi. I to było to pierwsze, co powiedziałem, czyli upór. A druga rzecz to ciekawość i wydaje mi się, że bez niej ciężko zostać dobrym programistą, bo jeśli wydaje nam się, że wyznaczymy sobie jakieś takie małe poletko, które będziemy musieli ogarnąć, jeśli wyznaczymy sobie jakiś jedną dziedzinę, którą musimy opanować, żeby zostać tym programistą, to jesteśmy w bardzo dużym błędzie, bo programowanie generalnie jest bardzo interdyscyplinarną dziedziną i oprócz tego, że oczywiście piszemy kod, bardzo często, nie wiem, musimy na przykład znać się na designie, jeśli chodzi o frontendowców, musimy znać się na UX-ie, nawet jeśli chodzi o backendowców, musimy znać się na biznesie, jeśli chcemy pracować z klientami i im doradzać w jakiś sensowny sposób, więc tego jest naprawdę sporo. Więc pozostawanie ciekawym i pozostawanie upartym, wydaje mi się, że to są takie dwie cechy, które po prostu może nie gwarantują nam sukces, ale na pewno pozwolą nam dojść do takiego etapu, gdzie będziemy mogli zacząć szukać pracy. Wyrobiłem się w prawie 3 minuty. Bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie wszystkich, którzy i słuchają doskonałego podcastu Jędrzeja i też jeśli oglądają mój kanał, to bardzo dziękuję i zapraszam. Pozdrawiam.
A teraz Patryk Omiotek, założyciel szkoły Reacta, programista z kilkunastoletnim stażem po obu stronach klawiatury, a nawet serwera.
Jak uczyć się programowania? Moim zdaniem w nauce programowania ważne są cztery rzeczy. Dwie organizacyjne i dwie techniczne. Przede wszystkim nastawienie. Musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, czy faktycznie chcesz uczyć się programowania, czy sprawia ci to radość, czy sprawia ci to frajdę, czy nie jest to przypadkiem robienie czegoś na siłę, czego tak naprawdę nie chcesz. Jeżeli sprawia ci to radość, jeżeli dobrze się z tym faktycznie czujesz, odnajdujesz się w tym, no to jak najbardziej możesz kontynuować. Ta nauka na pewno będzie przyjemniejsza, na pewno będzie bardziej efektywna. Kolejną rzeczą organizacyjną jest odpowiedni nastrój. Mianowicie nauka programowania oczywiście wymaga skupienia, więc musimy zadbać o to, aby przez cały czas nauki, żebyśmy mogli bardzo mocno się skoncentrować. Obecność obok szczekającego psa czy płaczącego dziecka na pewno nie pomoże. Warto więc stworzyć sobie dobre warunki. Można odpalić ulubioną muzykę i to może być muzyka, przy której najlepiej nam się uczy, przy której najlepiej nam się tą wiedzę wchłania. Więc niekoniecznie to musi być muzyka relaksacyjna, przy której będziemy zasypiali. Jeżeli ktoś lubi twórczość Fasolek albo death metal, oczywiście, jak najbardziej, byle to ułatwiało nam i umilało muzykę. Więc nastrój jest też mega istotny, zadbanie o ciszę, zadbanie o warunki. Jeżeli chodzi o aspekty techniczne, to oczywiście są dokumentacje, są tutoriale, które możemy przerabiać. Jeżeli chodzi o dokumentację, no to przerabiajmy je wnikliwie i bardzo dokładnie, czyli czytajmy najpierw u źródła, krok po kroku, jak poszczególne elementy, jak poszczególne problemy możemy rozwiązywać. Bardzo często w dokumentacjach jest przykładowy kod. Niestety ten kod rozwiązuje bardzo okrojony zakres problemów, dlatego bardzo ważne jest przejście właśnie do czwartego elementu, który nam się przyda przy nauce programowania, eksperymentowanie i podważanie wszystkiego tego, co się w tej dokumentacji znajduje. Więc jeżeli mamy jakiś przykład, no to napiszmy ten przykład oczywiście po swojemu, a następnie sprawdźmy, co się wydarzy, jeżeli zmienimy jakieś argumenty, jeżeli inaczej napiszemy instrukcję, jeżeli coś zrobimy nie tak, jaki będzie wynik. Takie eksperymentowanie bardzo często prowadzi do lepszego poznania określonych zagadnień, określonych bibliotek, frameworków, czy też pozwala nam lepiej tą wiedzę chłonąć, ponieważ już zdobywamy cenne doświadczenia. Podsumowując, musisz mieć pozytywne nastawienie, zadbaj o odpowiedni nastrój, czytaj i wnikliwie analizuj dokumentację techniczną i wszelkiego rodzaju tutoriale i eksperymentuj.
A tego człowieka nie będę przedstawiać, powiem tylko, że był w 31 odcinku. Jak byłem na podyplomówce z frontendu, to jeden nauczyciel mi powiedział: weź go oglądaj, bo on umie najlepiej tłumaczyć ten frontend. Pozdro, Adamie.
Odpowiedź na pytanie, jak uczyć się programowania, nie jest łatwa. W mojej opinii warto oprzeć to o proces oparty o małe kroki, które realizujemy samodzielnie i robimy to codziennie. Dlatego różnego rodzaju bootcampy w mojej opinii nie do końca się sprawdzają, ze względu na to, że musimy nauczyć się podejścia do rozwiązywania problemów i wyszukiwania informacji i musimy robić to samodzielnie. To nie jest tak, że programowania da się nauczyć, tylko programowania można się uczyć i z czasem być po prostu w tym coraz lepszym. Aby realizować wspomniany proces, warto przede wszystkim otaczać się wiedzą programistyczną praktycznie z każdej strony. Mam tutaj na myśli zapisanie się na odpowiednie grupy na Facebooku dedykowane wybranemu przez nas na przykład językowi programowania, zapisanie się na newslettery branżowe oraz obserwowanie doświadczonych programistów na przykład na Twitterze i swoją drogą Twitter sprawdza się w przypadku programistów naprawdę dobrze. Tutaj jeszcze warto dodać, że gdy jesteśmy na etapie, w którym nie pracujemy jeszcze jako programiści, no to znalezienie pracy powinno być dla nas priorytetem. I potencjalnie jest to oczywiste, natomiast nie zawsze tak jest, ponieważ często uczymy się wybranych technologii i mamy takie przekonanie, że nie jesteśmy gotowi na znalezienie pracy. W praktyce to nie my decydujemy o tym momencie, tylko rynek pracy. Osobiście znam osoby, które całkiem niedawno w ciągu 6, 8, 9 miesięcy otrzymywali swoją pierwszą pracę w roli programisty. Oczywiście wymagało to od nich wiele pracy, natomiast z pewnością jest to możliwe. I w tym wszystkim ostatecznie warto pamiętać o tym, że programowanie to nie tylko znajomość jakiegoś języka programowania, natomiast warto tutaj poszerzać swoje horyzonty, to znaczy interesować się możliwie szerokimi tematami oraz rozwijać kompetencje miękkie, o których ostatnio mówi się coraz więcej w przypadku programistów. A jako taki bonus do tego, co powiedziałem, myślę, że bardzo dobrym sposobem na to, aby wyróżnić się na rynku pracy, jest założenie swojego bloga bądź jakiegoś kanału na YouTubie, no albo przynajmniej solidne prowadzenie profilu na GitHubie, ponieważ takie aktywności mają wiele różnych zalet. Przede wszystkim strukturyzują naszą naukę i sprawiają, że uczymy się nieco głębiej do tego, aby dobrze zrozumieć temat, by móc się potem tą wiedzą podzielić z innymi, a jednocześnie z całą pewnością wyróżniają nas na tle innych programistów, którzy najczęściej ograniczają to wszystko maksymalnie do jakiegoś prostego portfolio. No i w zasadzie ode mnie to by było tyle. Jedyne, co mogę jeszcze zrobić, to życzyć Wam powodzenia.
Na koniec Przemek. Przemek Wieczorek ze Szkoły Dobrego Kodu. Facet, który w dużej części wciągnął mnie w programowanie. Przemek nagrywał swoją odpowiedź w plenerze, podczas biegania. Sam to bardzo doceniam, bo podczas biegania przychodzi mi bardzo dużo pomysłów na nowe podcasty. Przemku, jak się uczyć programowania?
Więc z nauką programowania jest tak jak z nauką jazdy na rowerze. Czyli wsiadamy na rowerek, próbujemy jechać, wywracamy się. Znowu wywracamy się, znowu wywracamy się. To są te błędy kompilacji, które masz na początku. I Rozpoczynając naukę, bardzo często zaczynamy od idiotycznego przekomarzania się, który język programowania jest lepszy. To tak samo jakbyś wymierał kolor rowerku, zamiast skupić się na nauce jazdy. Nie rób tego. Niezależnie od tego, na jakim rowerku będziesz jeździł, musisz nauczyć się podstaw takich jak zmienne, jak typy danych, jak instrukcje warunkowe, jak pętle i wiele innych tego typu rzeczy. I to jest niezależne od języka. Nieważne, jaki język wybierzesz. I to jest poziom 1. Kiedy go przejdziesz tą początkową barierę, powinieneś wybrać sobie jakąś prostą aplikację. I tutaj możemy wrócić do pierwszego, czy tam do pierwszych kilku odcinków twojego podcastu, który rozpoczynałeś wspólnie ze mną i robiliśmy grę memorki. Sam powiedziałeś, że nauczyłeś się pisząc te memorki znacznie więcej niż przez x miesięcy nauki takiej biernej czytania różnych rzeczy. Więc generalnie to jest coś, co po prostu wynosi na zupełnie inny poziom i tutaj język też jest absolutnie bez znaczenia. I to jest poziom drugi. Jak przejdziesz przez ten poziom drugi, zrobisz małą aplikację, to czas na poziom trzeci. Teraz możesz sobie powymieniać te rowerki, zdecydować, czy chcesz jeździć na szosie, czy na jakimś tam rowerku górskim, czy to będzie Java, Python, JavaScript. To po prostu co ci najbardziej leży i wymyśleć jakąś dużą aplikację, tworzyć duży projekt. No ja rekomenduję wszystkim pisanie gier, bo to jest po prostu przyjemne. Większość ludzi lubi grać w gry. Ja akurat pokazuję, jak kodzić Herosa. Heros 3, świetna gra, na pewno pamiętasz. I to się po prostu sprawdza. Ale to nie muszą być gry. To może być jakaś aplikacja biznesowa, na przykład fryzjer, który i możliwość rezerwacji wizyty, możliwość wyboru w kalendarzu terminu, no i tego, co będziemy tam robić z włoskami, czy farbować, czy przycinać, czy jakiś balejaż robić. Pomysłów jest naprawdę mnóstwo i to jest najlepszy sposób, najskuteczniejszy sposób, jaki ja znam do nauki programowania. Więc gdybym miał to zamknąć w jednym zdaniu, pisz własny projekt. To jest jedyny słuszny sposób. Najszybszy i najskuteczniejszy. Dorzucę jeszcze minutkę takiego czegoś, co ja robię teraz i jak ja się uczę z perspektywy już doświadczonego dewelopera. To jest coś, co ja kultywuję cały czas. Dzisiaj uczę się również w ten sposób. Ostatnia technologia większa, jakiej się uczyłem, tak na poważnie, to był Docker i nie uczyłem się tak, że wziąłem tutorial i przeczytałem sobie go od deski do deski, czy tam nawet dokumentacji nie czytałem, tylko wziąłem swoją aplikację, gdzie miałem WildFly'a, serwer aplikacyjny, gdzie miałem jakiś serwer kliencki, o ile dobrze pamiętam, to był Nginx, ale to tam nieistotne. Miałem bazę danych i miałem tam jeszcze jakiś osobny mały serwis i To wszystko opakowałem sobie w Dockera. Stworzyłem Dockerfile, stworzyłem Docker Compose'a i połączyłem to wszystko w jedno. I teraz znam Dockera. Dodatkowo musiałem męczyć się z VPN-ami, przez to, że mamy sytuację w kraju, jaką mamy, i muszę na VPN-ie działać z niektórymi rzeczami, więc no, dzięki temu znam Dockera i tak polecam się uczyć absolutnie każdemu. Że trzymaj się, elo.
No i to tyle. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za odpowiedzi na pytania. Te pytania nagrałem i właśnie wypuściłem w formie podcastu. Jestem ciekawy, kto mógł Cię zainspirować, kto znalazł drogę do Twojej głowy, a może kto jest osobą, która już Cię wcześniej zainspirowała i dzięki której na przykład Ty zacząłeś się uczyć programowania. Daj mi znać w komentarzu, na przykład na YouTubie, na przykład na iTunes, albo po prostu możesz mi napisać maila. Jeśli w Twoim otoczeniu są osoby, które uczą się programowania bądź chcą się tego nauczyć, podaj im ten podcast. Jestem przekonany, że kilka osób z tego podcastu prawdopodobnie pomoże w ustawieniu mindsetu, jak się uczyć programowania. Bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. Dziękuję za Twój czas, za Twoje uszy. Jeśli używasz ekosystemu Apple, zostaw mi komentarz, możesz zostawić 5 gwiazdek. Podaj ten podcast dalej. Wszystkiego dobrego. Dzięki, że jesteś ze mną. To był 50. odcinek podcastu Developer Wannabe. Do usłyszenia.